Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku kariery w trybu kariery w klubie Brighton FIFA czternaście na PlayStation cztery. No, trzeba w końcu kompletować tą drużynę, w końcu trzeba kończyć, w końcu trzeba kończyć, to jest masło maślane, w końcu trzeba e, ukończyć tą obronę, o którą tak walczymy, czyli Nathan Ake, mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, jeżeli nie, to nie poprawcie, oraz e, Juan Jesus, no ale z nimi jeszcze będzie nam na pewno tutaj, no troszkę będziemy mieli tutaj. Jak widzicie, udało się w końcu Ake zaakceptować, znaczy przekonać go, że ten kontrakt jest naprawdę dobry. No i przybył właśnie do naszej drużyny. Tutaj jeszcze Juan ciągle nam odmawia i ciągle nie wiem ja, ile on by tak chciał tak naprawdę. Daję mu dużo za bramkę już, no bo też tyle z głowy strzelać nie będzie, zakładam. Chociaż może fajnie by było. Wolę czasem więcej zapłacić i wygrać mecz niż, niż po prostu przegrać i nic z tego nie mieć, prawda? E, no ale przechodzimy zaraz do składu, bo postanowiłem, że Ake oraz Dunk to są dwaj obrońcy, którzy muszą po prostu grać. Oni muszą grać, bo są młodzi, rozwijają się. No a Greer to już jest doświadczenie, on też będzie wchodził. Jak widzicie, troszkę mu już lata ubyły tego, e, troszkę lata już odjęły mu tego, tej werwy, tej werwy, no ale nadal jest świetnym, wysokim, e, doświadczonym, co najważniejsze, obrońcą. No ale Ake i Dunk to na razie będą nasi e, zawodnicy. Oczywiście Dunk nie zostanie kapitanem, a kapitanem zostanie Tomasz Kuszczak, który jest już długo, długo w tym klubie i wydaje mi się, że jest odpowiedni. Bramkarz zawsze jest odpowiednią osobą, jak nie wiadomo kogo w polu e, wybrać. No i tak, moi drodzy, e, zanim jeszcze jednak zaczniemy robić zmiany, oczywiście jest jakiś błąd, nie wiem do czego, e, z czego on wynika, ale nie zapisują się w ogóle formacje. Formacje się nie zapisują i jeżeli ustawiłem sobie jakąś formację, to nawet jeżeli zapiszę wszystko, e, nie wiem, zagram nią, zapiszę i znowu za nią zagram i znowu zapiszę, to nadal się nie udaje. Tutaj, jak widzicie, wysyłam jeszcze scoutów, bo poszukuję prawego i lewego skrzydła, żeby już na transfery nie wydawać, no ale może kogoś w tych krajach, Anglia, Portugalia, Hiszpania, kogoś tam, e, kogoś się tam znajdzie. Teraz właśnie ustawiam, jak to, czego mają szukać, czyli ten właśnie Global Transfer Network. No i na początku ustawiłem środkowego pomocnika defensywnego, defensywnego, bo tego też mają szukać. Też nam się Bridcut czasami potrzebuje, żeby ktoś go zamienił po prostu, bo nieraz brakuje mu świeżości czy czasem pomysłu na grę. No i tutaj właśnie left back, czyli lewy obrońca. Wiek szesnaście dwadzieścia jeden to zawsze jest jakiś taki, no, dobry przedział, szybki, obiecujący, silny i to by było idealne dla nas. Tak samo dokładnie z prawym, może delikatnie lepsze, inne, inne, lepsze nie, inne atrybuty, które właśnie będą, mam nadzieję, pasowały i znajdziemy kogoś ciekawego. Jak widzicie, asystent e, tam już poleciał. Mamy nowe informacje jeszcze trochę na Juan Jesus, ale teraz czeka nas mecz z Watford.
No i czy tutaj wypoczęci raczej, raczej większość wypoczęta, także nie widzę sensu zmieniać cokolwiek. No i rozpoczynamy, moi drodzy, nasz pierwszy dzisiaj mecz z Watford. No i tak, mamy trzynastą minutę, no i pierwsza akcja naszego przeciwnika, Fabrini przy piłce, Fabrini uderza, ale Kuszczak broni, chociaż troszkę go odrzuciło do tyłu. Na szczęście dla nas nie zakończyło się to żadną bramką. osiemnasta minuta, piękne podanie do niego. Nani, co prawda jest, jest malutki, próbował, tam jeszcze został lekko podcięty, wydaje mi się, sędzia tego nie zauważył, no i niestety nie mieliśmy żadnej dogodnej sytuacji. dwudziesta piąta minuta, ponownie Nani podaje do Buckleya, Buckley uderza raz nogą, potem główką, bramkarz ciągle piękne, piękne obrony, no i nie dał nam niestety tego wymarzonego gola. trzydziesta piąta minuta, Fabrini ponownie przy piłce, Mariej, zobaczcie na to uderzenie, przepiękne uderzenie głową, na szczęście Kuszczak zorientował się, co się dzieje i zdążył obronić całą sytuację. sześćdziesiąt, pięćdziesiąta szósta minuta, Lua Lua podaje do Buckleya, Buckley uderza, no ale bramkarz Watford przepięknie popisał się obroną, no i nadal mamy zero do zera. No i teraz małe zmiany, Lita wejdzie za Buckleya, Michael Smith wejdzie za Lua Lua. Jak widzicie, teraz ustawiłem Welbecka i Michael Smitha obok siebie. Forster jeszcze nie za dobrze sobie radzi. A tutaj mamy na niego genialne podanie do Welbecka w sześćdziesiątej szóstej minucie. No i czy to będzie bramka? Welbeck i słupek lewą nogą. Może to była jego porażka, że mógł spokojnie na prawą sobie to ustawić. Nie wyszło tutaj. osiemdziesiąta druga minuta, piłka mu usnęła po takim dość tak zwana strzał nie za dobry, o tak to ujmę, nie będę tutaj nic mówił, co by mogło być nieciekawe. No i moi drodzy, mecz kończy się naszym, naszym remisem zero do zera, bardzo, bardzo wyrównany mecz i wydaje mi się, że wynik sprawiedliwy. Wracamy do naszego biura, żeby za niedługo przejść do kolejnego meczu, tym razem z Boltonem, no ale zanim to się stanie, ponownie Juan Jesus odmówił nam kontraktu. Moi drodzy, to zaczyna się robić denerwujące. osiemdziesiąt tysięcy to jest moje ostateczne słowo. Panie Juan, serio. Zgódź się lepiej na to, bo będziemy mówić inaczej zupełnie. No, to co? E, idziemy dalej, bo nie ma za bardzo tutaj e, szukać. Jak widzicie, symulacja trwa, e, jeszcze po raz kolejny nam odmówił, a mi naprawdę zależało, żeby go ściągnąć, bo jest młody, jest szybki, jest zdolny, osiemdziesiąt pięć, e, pięć lat kontrakt i e, zapewniam, że będzie kluczowym zawodnikiem w naszym zespole. Na to już musi się zgodzić. Jeszcze tam mamy konferencję prasową, na którą wybierzemy się, zanim będzie mecz. O tak, przechodzimy do konferencji prasowej. Bolton będzie naszym kolejnym przeciwnikiem, a tutaj e, muszę zmotywować trochę Brighton, żeby może zaczęli strzelać te bramki, bo to jest przecież właśnie w lidze najważniejsze. E, dobra, no to co? Idziemy dalej i jesteśmy i w końcu udało się, Juan Jesus zaakceptował naszą ofertę, no i skład już jest wypełniony dobrymi zawodnikami. No i No i mamy teraz, moi drodzy, e, mamy obrońców Ake oraz Ake oraz, em, no kogo? Juan Jesus oczywiście. Mamy na niego, mamy Welbecka. To są nasze najnowsze transfery, które, e, mam nadzieję, zmienią bardzo dużo w tej drużynie. Jak wiecie, ustawiamy wszystko, żeby było dobrze, żeby pasowało. Lua Lua, Buckley oraz, e, Lua Lua, Buckley oraz Welbeck to są nasi napastnicy. Na razie Michael Smith, na razie Michael Smith oczywiście e, musi usiąść na ławce, bo E, oczywiście usiadł, usiadł na ławce, bo nie jest już w tej formie co kiedyś, no ale cóż by na to poradzić. No to co? Pierwszy przechodzimy do meczu. Najpierw jeszcze musimy zrobić troszkę ze składem naszym, ponieważ e, mogą być lekko zmęczeni. Po ostatnim meczu z Watford, e, po ostatnim meczu z Watford, jak widzicie, niektórzy już nie są w najlepszej formie. No i mam nadzieję, że to troszkę tutaj pozmieniamy. Jeszcze Calderon tam jest i wejdzie za Saltora, który ostatnio naprawdę dobrze się spisuje. Forster jeszcze zejdzie. E, powiem wam szczerze, Forstera bym zmienił, gdybym mógł. Chyba będę musiał poszukać Ing, bardzo dawno nie grał, a on jest naprawdę dobrym zawodnikiem i trzeba rozważyć, czy by go nie zamienić tam chociaż na sekundę. Dobra, przechodzimy do ostatniego meczu, czy drugi, ostatni w sumie, zwał jak zwał, z Boltonem. No i jak nam pójdzie? Zobaczymy. Mamy siódmą minutę, moi drodzy, Michael Smith przy piłce. Podaje do Naniego. Nani tutaj co zrobi? Dribbling. Pięknie, jak to zawsze Nani w jego zwyczaju. Nani jeszcze drybluje w polu karnym, zwiódł obrońców, zszedł do praktycznie naprzeciwko bramki, uderzył, ale nad niestety poprzeczką poleciało to uderzenie i nadal mamy zero do zera, dziewiętnasta minuta i tu niestety Kuszczak robił co mógł, ale to bodajże Lee strzelił w dwudziestej minucie nam pierwszą bramkę, otworzył wynik. Nie za dobrze rozpoczął się ten mecz dla nas. czterdziesta minuta, Eagles, Moritz, podanie do Seringa, ponownie Eagles, Eagles, obrońcy nie wiedzieli co zrobi, a on po prostu sobie szedł przed siebie i lewą nogą wykończył, pokonał Kuszczaka, dając dwa do zera Boltonowi w czterdziestej drugiej minucie. No niestety, niestety. czterdziesta piąta minuta, moi drodzy, jeszcze Buckley przy piłce. E, Buckley, Buckley jeszcze może się coś udać strzelić i popatrzcie na tą sytuację. Fatalny gol e, w obrońcy, co śmieszniejsze, sędziowie uznali, że to Buckley tak podkręcił piłkę, że obrońca nie miał szansy jej wybić. No dobra, mi to pasuje, Buckley kolejna bramka na nasze konto. No i nie muszę się skarżyć, że e, samobój, prawda? Chociaż na samobuja to zdecydowanie wyglądało. No i kogo my tutaj jeszcze e, mamy? Musimy zmienić André Orlandi, zejdzie, Welbeck go zastąpi, tym razem on wejdzie na skrzydło. Michael Smith przy piłce, Michael Smith, e, Michael Smith utrzymał się, myślałem, że tutaj uda mu się to strzelić, ale on lewą nogą, nie wiem czemu ją wybrał. No i niestety prosto bramkarza. Mecz zakończył się naszą przegraną dwa do jednego. W drugiej połowie nie strzeliliśmy żadnej bramki, tak samo jak Bolton. No i mecz kończy się naszą porażką. Tak jak wspominałem wcześniej, mecz był w miarę wyrównany. Bolton miał dwie dobre okazje, dwie wykorzystał, my tylko jedną, no i tyle. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało, że zmiany, które zrobiłem, będą znaczące i będą ważne, a w następnym zmierzymy się już z Derby County. Dzięki i do usłyszenia kolejnym razem.